Numer trzy. Podpórka została opracowana w celu łagodzenia bólu związanego z dolną częścią pleców, deformacjami kręgosłupa, problemami z kręgami i więzadłami oraz przewlekłym bólem pleców. Pomaga skorygować pochylenie ramion lub złą postawę, zapewniając wsparcie podczas siedzenia w prawidłowej pozycji. Przeznaczony dla mężczyzn i kobiet, wykonany z trwałego, wysokiej jakości neoprenu, może być noszony przez cały dzień, nie podrażniając skóry ani nie powodując wysypki potowej. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer dwa. Dzięki paskom z rzepami model ten można łatwo dopasować do rozmiaru ciała. Podwójne pasy uciskowe sprawiają, że oparcie jest mocniejsze, co zwiększa komfort. Cztery sztywne szyny stanowią dodatkowe wsparcie dla pleców, zapewniając większą stabilność. Pas jest wykonany z miękkiego materiału, a pot pozostaje w ramie, zatrzymując ciepło ciała. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer jeden. Idealnie nadaje się do noszenia w przypadku rwy kulszowej, przepukliny krążka międzykręgowego, skoliozy, stenozy kręgosłupa, bólu biodra. Utrzymuje dolną część pleców w pozycji wyprostowanej i wspiera prawidłowe ułożenie mięśni centralnych, pomagając w ten sposób utrzymać aktywność, zapobiegając urazom i poprawiając wydajność. Jest dyskretnie dopasowany i wyposażony w system samozamykający z podwójną regulacją. Wewnętrzna opaska z neoprenu optymalizuje kompresję, a skrzyżowana elastyczna opaska koryguje postawę i stabilizuje kolumnę. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie.